Jeżeli rozmawiać o Japonii, to najlepiej z osobą, która wie chyba najwięcej na temat tego kraju. Bartosz Kurek, ekspert od spraw japońskich w reprezentacji Polski, tak mogę cię przedstawić?
Dużo, nie najwięcej, bo jednak stażem w lidze japońskiej Michał Kubiak jeszcze mnie mocno wyprzedza, ale tak, co nieco mogę opowiedzieć.
Gdybyś miał usytuować siatkówkę pod względem popularności na tle innych sportów, to byłoby to top 3, 5 czy raczej 10, a może poza dziesiątką?
Ja myślę, że top 5 to jest takie dobre miejsce. Bezapelacyjnie numerem 1 w Japonii jest baseball, potem piłka nożna, koszykówka i zaraz za tym jest siatkówka, jeżeli mówimy o sportach drużynowych, no bo jest jeszcze coś takiego, <laughs> to czy pewnie wszyscy wiedzą, jak sumo. Natomiast to jest trochę bardziej, oczywiście jest to sport, ale traktowany w Japonii z dużą estymą.
Zaskoczyła cię ta oprawa meczowa, to co dzieje się w trakcie widowisk, bo widzimy te filmiki też w mediach społecznościowych. Tłum ludzi, tysiące tak naprawdę. Też prezenty przygotowane zawsze po jakichś meczach.
Tak, to jest taka mała tradycja, no może nie taka mała tradycja, ale w Japonii wygląda to tak, że praktycznie za każdy autograf czy za każde zdjęcie zrobione sobie z fanem otrzymuje się jakiś drobny upominek. Czasem nie jest to drobny upominek, bo moi koledzy potrafią dostawać od swoich takich najbliższych, największych fanów naprawdę, naprawdę fajne rzeczy.
Co najciekawszego, może najdziwniejszego dostałeś od kibiców, tak?
Ja? <laughs> Nie wiem dlaczego, ale w Japonii jest taka moda czy tradycja, że w prezencie ofiarowuje się skarpetki. I najczęściej są to skarpetki w bardzo dziwnych wzorach.
Zainteresowanie kibiców to jedno, ale też podejście do zawodników, do największych gwiazd to inna sprawa, bo pojawiają się w kampaniach reklamowych.
Troszkę mi tego zazdroszczę, że te największe koncerny japońskie tak chętnie sięgają po siatkarzy. Ale z drugiej strony też patrząc na tych chłopaków, czy na Yukiego Ishikawę, czy na Rana Takahashiego, widać, że i mają i potencjał sportowy, i na boisku potrafią się zaprezentować bardzo dobrze, super grają, ale też fajnie rezonują z kibicami, więc z jednej strony im zazdroszczę, a z drugiej strony też nie dziwię się, że te koncerny po nich sięgają.
Gdybyś mógł coś przenieść z Japonii do Polski i z Polski do Japonii, to co by to było?
Z Japonii do Polski przeniósłbym transport publiczny. To jest coś niesamowitego, naprawdę w Japonii można żyć bez samochodu i nie czuje się, i jest się w stanie żyć dużo bardziej komfortowo niż u nas, posiadając samochód. A z Polski do Japonii przeniósłbym może nasze jedzenie, ale to chyba moja taka indywidualna sprawa, bo czasem w sezonie brakuje mi po prostu takiego naszego w cudzysłowie jedzenia.